Teraz, dzisiaj, to jest czas dla nas, boginie, jako kobiet, by w końcu wysoko podnieść głowę, wypiąć nasze piękne piersi, mhm. uśmiechnąć się szeroko, tak? I kroczyć w naszym pięknie, żyć w naszym wdzięku i być w końcu boskimi kreatorkami własnej rzeczywistości. Bo piękno i boskość jest w nas, nie na zewnątrz nas, jest w nas i w naszym kobiecym wnętrzu. My mamy wszystko. Wszystko, czego nie mają mężczyźni. Możemy o wiele więcej. Kochamy ich, tak, bo to są ludzie, ale to my jesteśmy mocą, mocą sprawczą. Boginie, bogini, oby twoja boskość, twoja promienność, twoja moc jaśniała jak słońce, jak ta zorza polarna od dwóch dni, każdego dnia.